Piękne miejsce dookoła łąki. Idealny teren, żeby wylądowało UFO tutaj generalnie jest. Jest. Proszę. O i klenik na Bonito. Elegancko. Jeszcze sypki darmowe. Zaprezentuję woblery pstrągowe Bonito. Woblery są w dwóch wielkościach, 7 cm i 5 cm. Woblery są wolno tonące, specjalna konstrukcja, odpowiednio dobrany kształt steru i kąt wklejenia oraz obciążenie powodują, że są idealne do łowienia w bystrych pstrągowych rzekach. Woblery występują w bardzo dużej ilości kolorów. Są takie woblerki fluo, bardziej naturalne, z żółto-pomarańczowym brzuszkiem. Są też woblery, tak jak tutaj, kalkomanią, uklejki, również z pomarańczowym brzuszkiem. I mniejsze wersje, o których już mówiłem, 5-centymetrowe, z taką odciśniętą łuseczką, z oczkami. Bardzo ładnie wyglądają. Te mniejsze woblery myślę, że się zanurzają gdzieś na niecały metr, 80 cm. Natomiast siódemki na dłuższej lince bez problemu osiągną głębokość 1,5 metra. Tutaj taka mała dygresja odnośnie woblerów handmade, czyli ręcznie robionych z drewna przez strugaczy, które obrosły jakimiś legendami wśród wędkarzy, którzy łowią pstrągi, ale nie tylko. Po pierwsze, te woblery są wykonywane z pianki. Pianki są napełniane metodą grawitacyjną, po czym są te odlewy wyciągane, oklejane bądź też malowane. Mają na pewno tą przewagę, że są o wiele trwalsze i w 100% powtarzalne. Ja się spotkałem z takimi przykrymi sytuacjami, że po zakupie woblera on zaczynał ciągnąć wodę, puchł, rozchodził się. Słyszałem też o przypadkach takich, że woblery były reklamowane i naprawa wyglądała na zalakierowaniu lakierkiem do paznokci. No po prostu śmiech na sali, tak? Zresztą teraz wielu twórców, którzy robią woblery, którzy robili woblery z drewna handmade, robią teraz woblery z drukarek 3D, po prostu sklejają dwie połówki. No i to już chyba żaden handmade jest, tylko tak samo produkcja bardzo zbliżona do bardziej seryjnej. Tak więc no, myślę, że tutaj ten mit woblerów handmade jest zupełnie niepotrzebny, tym bardziej, że te przynęty są bardzo łowne, dobrze łowią pstrągi i co najważniejsze, są niedrogie i powtarzalne. Urywamy, zakładamy nowy i jest tak samo dobry. Woblery są gotowe do użycia po wyjęciu z pudełka, ustawione. Oczywiście tam jakaś mała korekta nieraz jest potrzebna. Natomiast są po prostu robione przez wędkarza, który łowi ryby, tak? Zna się na tym i robi doskonałe woblery. Zresztą nie tylko na pstrągi jest cała gama woblerów Bonito.
O, jest pstrążek, ła! Ale strzasnął, ła! No, Bonito. Ładny. Ładny. Czterdziestaczek. Oj, ładny. Oj, ładny. Ale jaki ładnie wyżarty. Ła. Kasiu w podbieraku. Ale jaki wypasiony. Ła, czterdziestaczek. Ale ładny. Ależ kolorki. To jest luksusowe łapanie. Ła, ale się błyszczy. Ła. Bonito. Uklejka 7. Wobbler ukleja Bonito w wersji pstrągowej jest dobry do łowienia zarówno poprzek rzeki, pod prąd, jak i z prądem. I teraz tak, klasyczna taka najprostsza metoda to jest rzut w dół rzeki, pod zwalisko, tam mamy zwalisko, wobbler jest wolno tonący, więc jeszcze go można troszkę wypuścić i powolutku zwijamy pod prąd. Wobbler postawiony w nurcie, ładnie się kolebie, czuć to na wędce, imituje małą rybkę, ale warto jest tą pracę urozmaicić poprzez delikatne takie ruchy szczytówką, takie puknięcie, uderzenie. Nie powinny one być zbyt agresywne, szczególnie jak prowadzimy przynętę pod prąd. Lepsze są takie malutkie drgnięcia, które powodują, że woblerek na sekundkę wykłada się, pokazuje boczek i to bardzo dobrze wabi pstrągi. To jest takie klasyczne łowienie, bardzo skuteczne, szczególnie w zimnych porach roku. Tu zaraz Wam pokażemy to miejsce, które teraz obławiam. Klasyczne podmycie, troszkę wpuszczam, tam jest dosyć głęboka woda, myślę taka no na pewno powyżej 1,5 metra. Wobbler wolno tonie. Tutaj jeszcze mam taką wersję z pomarańczowym grzbiecikiem, która mi ułatwia obserwację przynęty, właśnie jak ją wypuszczam. Zresztą w ogóle woblery z jasnym grzbietem są bardzo przyjazne do prowadzenia, bo wędkarz się doskonale widzi cały czas i jest lepsza kontrola nad taką przynętą. I to jest taki najprostszy sposób, bardzo skuteczny. Drugi sposób, bardzo skuteczny, mój ulubiony, to jest sprowadzanie przynęty z prądem rzeki. Łowienie jest bardzo fajne, szybkie, bo tutaj jakby przynętę napędza nurt, więc musimy żwawo wybierać luz kołowrotkiem. Miejsce jest bardzo ciekawe, bo mamy na naszym brzegu olchy, które w ogóle <laughs> wypuściły korzenie prawie do środka rzeki i robi się taki wlewik. Rzeka się tam zwęża, na środku jest niewielka rynna i tamto miejsce będziemy obławiali.
Rzucam przynętę za tą rynnę i sprowadzam analogicznie jak z nurtem, tylko wszystko się dzieje troszeczkę szybciej. Czyli jednostajne kręcenie z przerwami urozmaicone drobnymi drgnięciami szczytówki od czasu do czasu, nie cały czas. Taki typowy twitching moim zdaniem nie jest do końca skuteczny, szczególnie na większe ryby. Lepiej, żeby ten ruch był, ta praca szczytówką, żeby była spokojniejsza, żeby ta przynęta się tylko od czasu do czasu na bok wyłożyła. I obławiamy rynienkę. Jak widać, każde przeprowadzenie jest o wiele szybsze. Zaletą też takiego łowienia jest to, że rybka się tak nie płoszy, gdyż podchodzimy ją od ogonka. Czyli teoretycznie mam dużo mniejsze szanse na to, żeby nas zauważyć. Kolejne bardzo ciekawe miejsce, w którym również spisze się wobbler Bonito. Rynna idzie drugim brzegiem, przede mną jest przeszkoda, nurt się od tej przeszkody odbija, przechodzi na drugą stronę i dalej rynna się ciągnie w dół rzeki już brzegiem, na którym stoję. I będziemy przeprowadzać przynętę w poprzek nurtu takim wachlarzem. Bardzo fajne łapanie, brania są bardzo energiczne, najczęściej przy takim prowadzeniu. Żyłka jest wybrzuszona łukiem, stawia dodatkowy opór, ryby się świetnie wcinają. I zaczynamy. Rzut pod drugi brzeg, zatapiamy przynętę i ona ładnie tutaj nam przepływa przed zwaliskiem, czyli w miejscu, w którym pstrąg najchętniej atakuje. Bardzo naturalnie spływa i tutaj pomaga właśnie jasny grzbiet przynęty. Pięknie wobbler widać, aczkolwiek to nie znaczy, że zawsze takie trzeba przynęty używać z jasnym grzbietem, bo takie całkowicie naturalne też są bardzo skuteczne, też ich często używam. Ale, ła, jest drugi, ładny. Ła, ła, ale wariat. A podpiął się. Szedł za woblerem, dlatego tak walczy mocno. <laughs> Ła. Nie, dobra, jedna w pyszczku, a druga mu się wbiła.
Plecki. Ach, tak właśnie padają mity, że pstrągi żyją pojedynczo. O, szkoda. Wobbler łowny, co będę zmieniał, jak biją raz za razem. Nawet kleń wziął. A kleń, jak wiadomo, ma oko w każdej łusce.